Jak sen wpływa na nas? Z pewnością już każdy z Was wie, tak, że niewystarczająca ilość snu może powodować bardzo nieprzyjemny również nastrój. Nieprzyjemny nastrój może kierować do stanów depresyjnych. Zostały wykonane badania, w których podano trzy grupy ludzi pod proces taki, gdzie zabraniano jednej grupie snu całkowicie. Drugiej grupie snu pozwolono spać w ograniczonym czasie, czyli z 8 godzin przekroczono aż do 5 godzin. Ten czas, kiedy ludzie mogli spać i ich wybudzano. Czas na te badanie miał być około miesiąca czasu, aż wyobraźcie sobie. Czyli bardzo długi i jedna grupa oczywiście mogła spać tyle tylko, ile sobie życzyła. Tak? Grupa pierwsza, o której wspomniałem, tej, której w ogóle zabroniono snu, zdecydowała się zrezygnować z tego już po 3 nieprzespanych nocach. Jakie efekty były? Niesamowicie te osoby były przygnębione, zmęczone, pojawiały się halucynacje, pojawiały się wręcz omamy jakiegoś rodzaju. Ludzie widzieli rzeczy, których nie było, tylko i wyłącznie z powodu braku snu. Te osoby nie miały zdiagnozowanych żadnych zaburzeń. Te osoby były zdrowe, tak? Czyli nie były zdiagnozowane u nich żadne choroby. Sen wpłynął tak bardzo silnie, brak snu tak bardzo silnie wpłynął na te osoby. A więc zwróćcie uwagę, że sen jest niezmiernie ważny w procesie wychodzenia z depresji. Oczywiście, jeżeli chodzi o sen, nadal trwają badania w tym zakresie, co się dzieje w momencie, kiedy jest wystarczająca ilość snu, ponieważ człowiek czuje się dobrze, tak? Musi spać właściwą ilość czasu. Warto jest również pamiętać o właściwej higienie snu. O tym, aby ten sen nie był ani za długi, ani za krótki. Optymalny czas trwania snu jest to 8 godzin. 8 godzin dla osoby dorosłej. Oczywiście może to być 7 godzin 45 minut, 8 godzin 15 minut. Każdy powinien sobie dopasować to indywidualnie do swoich potrzeb w przeciągu takich okresów tygodniowych najlepiej, a nawet i dwutygodniowych. Tej nocy śpię 8 godzin. Kolejnej, kolejnej i kolejnej. Tak przez około 2 tygodnie, minimum tydzień. Potem można wydłużyć ten sen o na przykład 15 minut lub skrócić. I znowu okres około tygodnia do 2 tygodni. Robić taki mały eksperyment na sobie, ale zawsze, żeby to było w przeciągu w przedziale 8 godzin, tak? Plus minus kilka minut.
I doświadczamy, czy czujemy się lepiej po czasie 8 godzin i 10 minut, czy 8 godzin, czy 8 godzin i 5 minut na przykład. Są również aplikacje, które mierzą nam sen, sprawdzają jakość snu. Warto sobie taką aplikację w telefonie zainstalować. Ta aplikację, telefon kładzie się wtedy na łóżku i on po ruchach naszego ciała, tak, mierzy, kiedy wchodzimy w jaki okres snu. Okay? Czyli tutaj warto jest zwrócić na to uwagę. Jeżeli ktoś ma bardzo duże problemy ze snem, nie może zasnąć, wybudza się zmęczoną osobą, za chwileczkę do tego dojdziemy, co z tym można zrobić. To będzie pod koniec tego materiału. Podczas snu chcę tutaj powiedzieć, jak sen jest bardzo ważny. Informacje przetwarzane w nas są wszystkie te, które przyjęliśmy w przeciągu dnia. Wszystko to, co się wydarzyło w nas, w naszym otoczeniu, w każde jedno słowo, które usłyszeliśmy, każde jedno wydarzenie, obraz, który nasze oczy dostrzegły, jest przetwarzany i układany. Każde wydarzenie negatywne i pozytywne w odpowiedni sposób są przetwarzane w naszym mózgu i, że tak można to określić, szufladkowane. Brak snu powoduje to, że te wydarzenia nie są szufladkowane, nie są przetwarzane i ciągle w nas w dużym stopniu pracują. Podczas gdy mamy sytuacje depresyjne w naszym życiu, pojawiają się negatywne myśli. Natłok tych negatywnych myśli, nieposortowany, powoduje to, że o poranku budzimy się jeszcze bardziej zmęczeni, więc sen jest bardzo ważny. Kolejnym etapem sen wpływa również na nasze zdrowie fizyczne, na nasze ciało. Podczas gdy śpimy, jelita zajmują się procesem nie w takim zakresie dużym jak przyswajanie pokarmu, substancji z pokarmu odżywczych, jak oczyszczaniem naszego organizmu. Bardzo częstym takim sygnałem, który nam może jasno określić to, że mamy problemy ze snem, jest na przykład zgaga. Tak? Jeżeli pojawia się zgaga w naszym, odczuwamy zgagę, warto jest zwrócić uwagę na to, że niekoniecznie będzie tutaj problem z tym, co spożywamy, a może być problem z tym, że mamy niewłaściwą higienę snu. Jak dbać więc o higienę snu? Ilość snu to jest około 8 godzin. Bardzo ważny jest też przedział czasu. Śpimy, najlepszy okres to jest od godziny 10 do godziny 6 rano. Bardzo ważne jest też to, żeby nie przesypiać i nie spać zbyt długo, czyli 9, 10 czy nawet 12 godzin. W sytuacjach depresyjnych należy nastawić sobie budzik na określoną porę i próbować, co jest ważne, bo depresja ma to do siebie, że nie mamy ochoty wstać, nie mamy ochoty się aktywować, ale próbować rozpocząć dzień o określonej godzinie, 7, 6, ustawić budzik i rozpocząć dzień. Wejść w program i sprawdzić, co mogę zrobić na początku dnia. To będzie w kolejnym module, w trzecim. Pierwsza godzina dnia jest bardzo ważna, aby przeznaczyć ją dla siebie, popracować nad sobą, zrobić coś przyjemnego dla siebie. Prawidłowy sen możesz sprawdzić zawsze rano, tak? Czy to był sen właściwy, czy dobrze mi się spało. Już po kilku tygodniach praktyki zdrowego, dobrego snu możesz jasno określić, czy czujesz się troszeczkę lepiej. Jeżeli tak, zauważysz po kilku tygodniach, że sen ma wielki wpływ na twoje samopoczucie, ponieważ o poranku będziesz się budzić z każdym jednym dniem znacznie lepiej. Oprócz tego, że sen wpływa, tak, na naszą pracę naszego organizmu, na nasze jelita, jest niezbędnym aspektem życia każdego jednego człowieka, każdego jednego stworzenia na ziemi, prawda? Więc warto na to zwrócić uwagę i poszukiwanie wszelkich rozwiązań, aby mój sen był właściwy. Bardzo ważnym jest również spożywanie posiłków przed snem. Właśnie o to chodzi, aby je wyeliminować do 3 godzin przed snem. Bardzo ważne jest również to, aby wodę starać się pić w trakcie dnia, a nie wieczorem, tak? Czyli uzupełnię te niedobory, które były w trakcie dnia, nie wypita odpowiednia ilość wody, więc przed snem wieczorem zaczynamy pić znacznie więcej. Starać się należy pić wodę w trakcie dnia, a przed snem zwilżać usta. Dlaczego? Aby ten sen był właściwy, dobry, higieniczny i zdrowy. Ważne jest, żeby trwał 8 godzin i żeby się nie wybudzać na toaletę, tak? Czyli nie idziemy robić siku, a jeżeli 3 godziny przed snem postaramy się zmniejszyć ilość napojów, więc możliwe, że uda się tylko raz w nocy iść do toalety i to też spowoduje to, że sen będzie znacznie, znacznie lepszy. Kolejnym etapem, jak dbać o higienę snu, jest to światło. Należy wyeliminować w sypialni i w toalecie na korytarzu światło białe, a wprowadzić światło żółte, tak? Czyli można iść do sklepu i znajdziecie z pewnością bardzo dużo różnego rodzaju żarówek. Warto zwrócić uwagę na to, aby w trakcie dnia było światło białe, wieczorem światło żółte.
Kolejnym etapem, tak, i jeszcze do tego właśnie w toalecie, tak, jak pójdziemy do toalety, korytarz, tak, gdzieś zapalamy światło, dobrze nawet użyć jakiejś lampki nocnej, gdzie podczas gdzie będziecie przechodzić, to nie zapalamy dużego światła, a włączyć małą lampeczkę. W łazience rewelacyjnie, jeżeli też byłyby dwa światła. Światło dzienne do porannej toalety, do kąpieli, na przykład światło żółte, takie przyciemnione do kąpieli relaksacyjnej, albo światło zgaszone i zapalone tylko zapalone tylko świeczki, a do skorzystania w nocy z toalety zapalamy tylko jakąś delikatną lampkę z światłem żółtym. Jest to niezmiernie ważne. Spróbujcie o tym pomyśleć, czy macie możliwość wprowadzić to w swoim domu, mieszkaniu, żeby w nocy nie było gdzieś zapalane światło białe. Dlaczego? Tylko chwila światła białego powoduje to, że nasz organizm się wybudza, a później wejście z powrotem w sen, taki głębszy i zdrowszy, jest już utrudnione. Kolejny punkt, to jest, spoglądam sobie w notatki, ale już się troszkę pogubiłem, więc mówię z pamięci. Kolejny punkt bardzo ważny są to media społecznościowe, smartfony, laptopy. Można sobie zainstalować w pierwszej kolejności, kiedy trudno jest odstawić całkowicie laptop lub telefon. Rewelacyjnie jest, aby zainstalować sobie aplikację, która będzie eliminowała światło niebieskie, a zwiększa światło żółte. I wtedy korzystając z takiej aplikacji, wieczorem można ją sobie włączyć. Niektóre już nowe smartfony mają taką aplikację tryb nocny. Warto ją sobie włączyć i to będzie powodowało, że już powoli, powoli, spokojnie będziemy robić się coraz bardziej senni i potem można już odłożyć telefon. Ważnym jest również to, aby postarać się na 3 godziny przed snem wyeliminować obserwację właśnie ekranu. Lepiej poczytać książkę, włączyć nagranie do relaksacji i odłożyć już wszelkiego rodzaju informacje. Tak, wyłączyć filmy, lepiej włączyć muzykę relaksacyjną, a jeżeli już film, to nie taki, który będzie nas pobudzał i umysł zachęcał do pracy, a taki film, który będzie nas relaksował. Tak? Pamiętajcie, że tutaj ten program jest przygotowany dla osób, które są w depresji, mają złe samopoczucie i aby te stany pokonać, trzeba podjąć jakiegoś rodzaju działanie. I właśnie jednym z tych działań jest praca nad tym, aby wyeliminować w jak największym zakresie wszystko to, co powoduje nasze stany depresyjne. A nadmierne korzystanie z telefonu również to powoduje. Korzystanie z telefonu, ze smartfona, laptopa, tableta wybudza nas i potem jest bardzo trudno zasnąć, więc na 3 godziny, 3 godziny przed snem warto jest skorzystać z tego, aby odłożyć. Jeżeli nie, zainstalować aplikację, która będzie eliminowała światło dzienne, a będzie zwiększała ilość światła żółtego. Tak? Eliminacja światła niebieskiego i w większym stopniu światło żółte. I ten czas można tak sobie przedłużać, przedłużać, tak? 3 godziny jest to czas optymalny, aby zacząć już przed godziną, w której mamy zasnąć, zacząć się wyciszać. Kolejny aspekt, bardzo ważny, jest to aktywność fizyczna. Często są podawane informacje, że warto przed snem się zmęczyć, aby móc zasnąć. Na niektóre osoby działa to pozytywnie, ale badania jasno pokazują, że osoby, które są w stanie depresyjnym, lękowym, raczej nie powinny tego wykonywać, manewru, że tak powiem, wojskowego, aby się zmęczyć do końca i paść ze zmęczenia. Tu chodzi o to, aby wprowadzić zdrową higienę snu, a nie sen, który po prostu z wyczerpania człowiek pada. To nie jest właściwy sen, który będzie powodował wychodzenie ze stanu depresyjnego. A więc aktywność fizyczna powinna być prowadzona o poranku, po południu na przykład zamiast kawy i to wszystko, tak? Osoby, które są w depresji, powinny pomyśleć o tym, żeby siłownia, spacer, wszystko w pierwszej części dnia się odbywało, a wieczorem zacząć się wyciszać i stabilizować, czyli aktywność fizyczna w pierwszej godzinie, a definitywnie wyeliminować aktywność fizyczną, właśnie tak jak już wspomniałem, światło niebieskie, wyeliminować aktywność fizyczną na 3 godziny przed snem. Oczywiście nie każdą aktywność fizyczną, na przykład aktywność seksualna to jest inny rodzaj aktywności, tak? I tutaj ta aktywność, ona jest również związana z naszą fizycznością, a więc tutaj ten aspekt nie jest konieczny do eliminacji. Kolejny etap. W trakcie dnia bardzo ważne jest, aby zmaksymalizować kontakt ze światłem dziennym. Aby w trakcie dnia było światła dziennego jak najwięcej. Nie używamy światła nocnego w trakcie dnia, czyli bardzo intensywne światło białe. Abyśmy byli pobudzeni w trakcie dnia, aby nasz zegar biologiczny funkcjonował prawidłowo. Wychodzimy na światło dzienne, w pomieszczeniu zapalamy światło białe.
I tutaj jest bardzo taki kolejny aspekt. Konieczność jest wprowadzić światło dzienne i światło żółte, tak, nocne, które nam pomaga zasnąć. Ale w trakcie dnia światło białe, abyśmy w trakcie dnia nie zasypiali. Należy jeszcze też, gdy spojrzałem w notatki, pamiętać o tym, że nasz sen składa się z faz i cykli. Najczęściej są to 4 etapy snu i 2 fazy snu. Bardzo ważne jest to, aby te etapy i cykle nie były przerywane. W tym celu właśnie ta aplikacja, o której wspomniałem, jest rewelacyjna, ponieważ ona potrafi przesunąć naszą godzinę wybudzenia o na przykład 5-10 minut, tak, żebyśmy się nie wybudzili w głębokiej fazie snu. To jest bardzo, bardzo ważne. Wtedy myślimy, że spaliśmy, nie myślimy, spaliśmy na przykład 7,5 godziny, budzik zadzwonił, a my się wybudzamy w momencie, kiedy akurat ten sen był dość dobry, zdrowy dla nas. Warto wtedy poczekać 5-10 minut, nie za dużo zmieni to w naszym życiu, a wybudzimy się w odpowiednim momencie. Więc bardzo serdecznie polecam jakiegoś rodzaju aplikację, która mierzy sen, jakość snu i wtedy dzięki tej aplikacji, to jest aplikacja na smartfona, ja nie będę polecał jakiejś konkretnej aplikacji, jeżeli wpiszecie aplikacje mierzące jakość snu, coś w tym rodzaju na pewno wyskoczą, jakieś bardzo fajne. Pamiętajmy, 8 godzin snu. W trakcie dnia zmaksymalizować kontakt ze światłem dziennym i w tym momencie nam przerwało. Więc maksymalizujemy kontakt ze światłem dziennym do maksimum w trakcie dnia, abyśmy nie wchodzili w sen w trakcie dnia. Jeżeli się pojawi, że po pracy jesteśmy zmęczeni i potrzebujemy trochę snu, potrzebujemy odpoczynku, warto jest poprosić kogoś, aby nas po tym etapie 15-20 minut wybudził, żebyśmy nie spali więcej niż 15-20 minut w trakcie dnia, aby nasz organizm się troszeczkę zregenerował. Drzemka jest wskazana, ale jeżeli ktoś ma problemy depresyjne, jest właśnie niewskazana. Wskazane jest to, aby cały dzień przeżyć w miarę możliwości, najbardziej jak to tylko jest możliwe, intensywnie, aby właśnie wieczorem móc zasnąć. W trakcie dnia jak najwięcej światła dziennego, jak najwięcej światła białego, wszelkie światło żółte eliminujemy i właśnie w dzień włączamy światło białe, jeżeli jesteśmy w pomieszczeniu.
A wieczorem włączamy światło żółte. Co z sypialnią? Bardzo ważna jest również sypialnia. Zwróćcie uwagę na to, aby w sypialni było jak najmniej rzeczy, żeby to była przestrzeń czysta i świeża. Żeby w sypialni było ciemno. Jeżeli jest tak, że macie jakieś latarnie za oknem, księżyc świeci, bardzo grube rolety, bardzo grube zasłony, aby zasłonić całkowicie dostęp światła z zewnątrz. Bardzo często latarnie mają światło białe i światło wpada nam do sypialni białe, które powoduje to, że się wybudzamy albo jakość snu jest niewłaściwa. Więc bardzo grube zasłony, które zasłonią całkowicie nam okna. Gasimy wszelkie światło, żeby było jak najciemniej, tylko jest to możliwe. Dodatkowo grube zasłony spowodują to, że troszeczkę nawet dźwięk zostanie wyeliminowany, czyli bardzo ważnym jest również to, aby w sypialni było maksymalnie cicho. Wszelkiego rodzaju urządzenia, aby były wyłączone, jeżeli gdzieś jest akwarium w salonie, a wy śpicie w sypialni i w jakimś stopniu słyszycie te odgłosy pompki, która chodzi, warto jest zamknąć drzwi, uszczelnić drzwi, aby zmaksymalizować ciszę w sypialni. Co jest jeszcze bardzo ważne, lepiej, żeby w sypialni było chłodniej, niż żeby było za gorąco. Okay? Więc zwróćcie uwagę też na ten kolejny etap. Co z pościelą i materacem? Ma być wygodnie. To jest najważniejsze, jeżeli chodzi o jakość snu, o wychodzenie z depresji, aby było nam wygodnie. Jak się kładziecie, jest Wam wygodnie, to jest super. Nie muszą to być materace z mega górnych półek, które powodują cudowną jakość snu, aczkolwiek materac jest bardzo ważny. Po prostu ważne, żeby było wygodnie, żeby kołdra nie była zbyt ciężka, żeby nas nie uciskała, nas nie przytłaczała, żeby nie powodowała pocenia się w nocy, że trzeba się odkrywać, przykrywać. Zauważcie, już się wybudzamy, prawda? Jeżeli będzie zbyt gorąco. Oczywiście, jeżeli będzie zbyt zimno i będziemy dygotać z zimna w trakcie snu, to też nie będzie to poprawiało jakości snu, a będzie tą jakość snu pogarszało. Wszystko trzeba zrobić, aby sen był trwały, żeby nie był przerywany, żeby spać po prostu te 8 godzin pełnym snem. Tak? Czyli najlepszą temperaturą, jaka jest, to jest około 18-19 stopni. Tak? Każdy powinien dopasować to do siebie i zwrócić uwagę na to, aby się nie wybudzać w trakcie nocy. Lepiej, jeżeli będzie troszeczkę chłodniej, nasz organizm i tak się troszeczkę zatrzymuje podczas snu, więc lepiej, żeby było chłodniej niż za gorąco. Przykryć się jakąś przyjemnym w dotyku materiałem, ale też nie tak, żeby się w trakcie nocy musieć odkrywać, bo jest mi za gorąco. Za chwilę było za gorąco, tak? Ciało jest lekko spocone, organizm troszkę rozgrzany, no to muszę się teraz przykryć, bo zrobi mi się już za chwileczkę za zimno, a teraz odkryć, a teraz przykryć, tak? Czyli znowu walka z tym, że jest mi za ciepło, jest mi za zimno i się wybudzamy, zamiast płynnie spać. Więc do tych warunków trzeba po prostu doprowadzić. Wyciszenie 3 godziny przed snem, czyli ciemno, cicho, bardzo mało kontaktu z światłem, po prostu już na 3 godziny przed tym się wyciszać, ale o tym to już właśnie też wcześniej wspomniałem. Sprawdzę tylko, czy w notatkach czegoś nie pominąłem, tak jak właśnie tego, że sen posiada cykle, co jest bardzo ważne. Właśnie, nasz zegar biologiczny. I tutaj będzie prawdopodobnie odpowiedź na to pytanie, które się pojawiło. Nasz zegar biologiczny, czy tego chcemy, czy nie, istnieje w nas. Pamiętać należy o tym, aby nie zakłócać jego pracy. Człowiek jest przystosowany do tego, aby pracować w dzień, a spać w nocy. Jeżeli są problemy z depresją, należy podjąć jakiegoś rodzaju działanie. Oczywiście idealnie byłoby, gdyby można było zmienić pracę z nocnej na dzienną. Ważnym jest również to, że nasz zegar biologiczny potrafi się dostosować do naszych potrzeb, ale na siłę, jeżeli go przestawiamy, na siłę, jeżeli zmieniamy ten etap, kiedy powinniśmy spać, na etap, kiedy pracujemy, będzie to wpływało negatywnie. No jeżeli ktoś pracuje w nocy, a śpi w dzień, może cierpieć na depresję. Po prostu, tylko i wyłącznie z tego względu, że zegar biologiczny jest rozregulowany. Więc co z tym zrobić? Postarać się zmienić to. Ja wiem, że są osoby, które muszą pracować w nocy, na przykład służba zdrowia, policja, straż miejska, straż pożarna. Jest wiele służb, które muszą pracować w nocy, tak? Służba więzienna. Można by tu wymieniać wielkie spektrum. Pracownik, który sprząta, pracownik, który maluje ulice. To jest najczęściej praca wykonywana w nocy. Recepcjonistka w hotelu, recepcjonistka w szpitalu. Mamy wielkie spektrum osób, które muszą się poświęcać po to, aby inne osoby mogły cieszyć się lepszą jakością życia. Co należy zrobić? Ja proponuję tutaj wejść w ten program, który ja przygotowałem i przygotowuję nadal, Depresja, program terapeutyczny, i wprowadzić wszystkie te elementy, które są tylko możliwe. Tak? I z pewnością wtedy, jeżeli jeden z elementów, ale sen, takim jak sen, tak, jest zaburzony, te pozostałe elementy nadrobią w jakimś stopniu to, co jest niszczone poprzez niewłaściwą higienę snu.
Odnośnie jeszcze naszego zegara biologicznego. Nasz zegar biologiczny służy dla nas. My możemy go regulować. Tak jak zegarkiem wręcz. Możemy przestawić się z trybu nocnego na tryb dzienny, ale należy pamiętać o tym, że to będzie niezdrowe dla nas. Człowiek jest przystosowany, aby spać w nocy, a pracować w dzień. Tak jak już powiedziałem, są tego rodzaju zawody, które wymagają pracy nocnej i snu w dzień. I te osoby powinny w dużym stopniu skoncentrować się na tym, co mogę zrobić, aby poprawić jakość swojego życia. Tutaj macie bardzo dużo materiału, który przygotowałem w tym programie terapeutycznym Depresja. Co może być bardzo, bardzo pomocne? Jakim narzędziem jest pomocne to, co powiedziałem na początku? Pamiętacie? W depresji bardzo często te myśli są tak przytłaczające, że nie jesteśmy w stanie we właściwy sposób zasnąć. Z boku na bok się przekręcamy. Światło dzienne wyeliminowane, komputer wyeliminowany, tablet odłożony, telefon odłożony, 3 godziny przed snem i nadal nie możemy zasnąć. Kotary zaciągnięte, nie ma żadnego problemu. Temperatura wyregulowana, a my nadal nie możemy zasnąć. Myśli nasze. Tak? W stanie depresyjnym myśli, interpretacja tych myśli, zdarzeń, tego wszystkiego, co na nas wpływa, powoduje bardzo duże spustoszenie i nasz umysł nie może się wyciszyć. Cały czas jakiegoś rodzaju myśli płyną. Co można zrobić? Jest kilka bardzo fajnych metod. Relaksacja, medytacja, autohipnoza na sen. Jeżeli wejdziecie na mój kanał na YouTube, znajdziecie kilka nagrań do autohipnozy na sen, która pomaga wyciszyć myśli, które nagrania są takie, które pomagają nasze myśli włożyć gdzieś do pudełeczka i odłożyć do szafy. Nasze myśli mają bardzo wielką siłę. I tego rodzaju nagrania do autohipnozy są bardzo pomocne w tym, aby właśnie uporać się z naszymi myślami. Więc tutaj, jeżeli są problemy z zaśnięciem, warto włączyć tego rodzaju nagranie sobie o godzinie 9, aby o 10 już przyjemnie wejść w sen. Dlaczego ja zawsze proponuję 10? Statystycznie przyjmując, więc dla największej ilości ludzi, jak są robione badania, najlepsza jakość snu jest pomiędzy godziną 10 wieczorem a 6 rano. Więc idealnie jest włączyć sobie nagranie do autohipnozy o 9 lub godzinie 9:30, tak aby o godzinie 10 już wejść w sen i spać do godziny 6 rano.
Najlepsza jakość snu jest uzyskiwana właśnie w tym przedziale godzinowym. A osoby te, które nie mogą spać w przedziale godzin 10 do 6, powinny wprowadzić wszystkie inne ćwiczenia z programu, aby ich stan depresyjny był eliminowany, a oni żeby mogli wychodzić z tego stanu i cieszyć się wspaniałym życiem. To tyle, jeżeli chodzi o sen. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia. Pozdrawiam. Z Bogiem. Cześć. Pa.